Chcesz przenieść swoją karierę na wyższy poziom? Nieważne, czy pracujesz na etacie, czy jesteś przedsiębiorcą. Świetnie trafiłeś. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. I kolejny, drugi już odcinek biznesowy, znów w odpowiedzi na Wasze pytanie, na Twoje być może pytanie, mój drogi słuchaczu. Jeżeli masz jeszcze więcej pytań, zachęcam do zadania ich na michal małpa xwork kropka p l. Nagram odcinek być może specjalnie dla Ciebie. Własny biznes, oczekiwania kontra rzeczywistość. To pytanie padło od jednej ze słuchaczek na Instagramie. Jeżeli słuchasz tego odcinka, to serdecznie Cię pozdrawiam. I teraz ja te moje oczekiwania podzieliłem na kilka elementów. Oczekiwania w stosunku do czasu, do pieniędzy, do radości z robienia tego wszystkiego, czyli tak zwanego fanu, do wolności i do edukacji, a na samym końcu też do satysfakcji z całej działalności. I teraz jakie były moje oczekiwania względem czasu? Zakładałem, że będę pracował około trzydziestu do trzydziestu pięciu godzin tygodniowo, nie licząc tutaj dojazdów, bo pracuję zdalnie, pracuję w miejscu, w którym w tym momencie siedzę. Dla osób, które nie wiedzą, co ja w życiu robię, prowadzę firmę szkoleniową, której głównym mm, źródłem przychodu są kursy online. Rzecz dzieje się więc zdalnie. Czasami zdarza mi się pojawiać na szkoleniach stacjonarnych czy wystąpieniach, bardzo często na, dla studentów na uczelniach czy na targach pracy. Zajmuję się edukacją z zakresu um, polepszania umiejętności obsługi programu Excel. Także dzięki temu mogę pracować zdalnie. No i w teorii zakładałem, że to będzie trzydzieści do trzydziestu pięciu godzin tygodniowo, czyli jakieś takie sześć siedem godzin w ciągu dnia. Rzeczywistość była nieco inna. Były miesiące, że pracowałem po dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści godzin, ale czystej pracy. O co chodzi z czystą pracą? Na etacie zazwyczaj mamy czas na potrzeby fizjologiczne, tak to ładnie nazwijmy, no i też coś zjemy, z kimś gdzieś czasem pogadamy. Natomiast ja ten mój czas mierzę sobie taką sprytną aplikacją Timeneye i widzę czysty czas pracy. Czyli jeżeli wychodzę za potrzebą fizjologiczną albo coś zjeść, zatrzymuję timer i idę to zrobić. Albo z kimś pogadam, mam kuzyna, który mieszka tutaj naprzeciwko domu żony, no to sobie z tym kuzynem chwilę pogadamy. Natomiast wtedy timer nie biegnie, więc te dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści godzin to, to jest czas czystej pracy i myślę, że na etacie, no, z ręką na sercu, kiedy ja pracowałem na etacie, z tych ośmiu godzin pracy, takie czyste godziny pracy to było może pewnie z sześć i pół, tak Czasem sześć pewnie, a może i mniej. Sami wiemy, jak jest, zależy oczywiście od stanowiska i od roli. Bywały okresy gorące, gdzie faktycznie pracowało się osiem dziesięć godzin, ale bywały też te luźniejsze, kiedy pracowało się tych godzin troszkę mniej, a więcej się tam gdzieś jadło, czy, czy, czy robiło inne rzeczy, czy komuś pomagało i tak dalej, nie? Nieliczone to było jako taki efektywny czas pracy, tak to może nazwijmy, w obrębie naszego stanowiska, więc to było zderzenie takie dość bolesne. Natomiast udało mi się tego czasu trochę odzyskać dzięki temu, że zatrudniłem sobie dwójkę pracowników zdalnych również i oni pracują u mnie tak plus minus wychodzi, zależy od miesiąca, od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu godzin razem w sumie mają, więc to jest ten czas, który ja odzyskuję. Oczekiwanie numer dwa, oczekiwanie względem pieniędzy. Zakładałem, że opuszczę firmę nie po to, aby, mam na myśli firmę, w której pracowałem, nie po to, aby zarabiać tyle, ile zarabiałem na etacie, tylko zarabiać więcej. Dlaczego? No bo firma swoja to jest zdecydowanie więcej problemów, to jest ryzyko. Nie masz tutaj sufitu zarobków, ale nie masz też podłogi tych zarobków. Zakładałem, że będę zarabiał znacznie więcej niż zarabiam na etacie. No i oczywiście okazało się, że tak się właśnie dzieje. Zarabiam znacznie więcej niż zarabiałem na etacie. Żeby złapać skalę, na etacie zarabiałem w dziesiątkach tysięcy, a teraz przesuwamy się o jedno zero, więc te zarobki w firmie nie są złe. Mam na myśli tutaj y, oczywiście przychód, z którego trzeba jeszcze pokryć podatki i tak dalej, i tak dalej, ale ogólnie nie bieduję, nie jest źle, jest lepiej niż było na etacie, zresztą po to to robię. Teraz y, co się wiąże za tymi, co idzie za tymi pieniędzmi? Przede wszystkim odpowiedzialność za klientów. Tych klientów mam już ponad trzy tysiące. Nie daj Boże, żeby gdzieś tam jakaś baza się zginęła, wykradła i tak dalej, nie? Coś by się tam gdzieś zepsuło, platforma nie działała i tak dalej, no to klienci zaczną pisać. Ja tych klientów muszę regularnie obsługiwać, odpowiadać na ich pytania i tak dalej, i tak dalej. Jestem odpowiedzialny też za swoją twarz. Świecę tą twarzą w internecie. Jeżeli oglądasz mój podcast w tym momencie na YouTube, no to ją widzisz i mam ją tylko jedną, więc muszę dbać o to, aby te zasady, które prezentuję na wszystkich moich projektach, czy Excellent Worku, vlogu, podcaście, czy samym Excellent Worku na Facebooku, aby były jasne, transparentne i spójne ze mną, żebym tutaj nikogo nie grał, nikogo nie udawał, nie oszukiwał i tak dalej, no bo tak jak wcześniej wspomniałem, twarz mam tylko jedną. Jestem odpowiedzialny za moich pracowników. Oni pracują co prawda na pewną część etatu u mnie, natomiast ja im te pensje płacę, więc muszę robić tak, abym miał im z czego te pensje zapłacić. No i jestem również odpowiedzialny za rodzinę. Nie chcę powiedzieć, że jestem jedynym żywicielem rodziny, natomiast w tym momencie, w którym nagrywam dla Ciebie ten podcast, mam też dwójkę dzieci. Jedno ma cztery miesiące, drugie ma dwa lata. No i moja żona w tym momencie jest w, na tak zwanym zwolnieniu, to się chyba nazywa macierzyński tak ładnie, czyli ten czas, kiedy dostaje osiemdziesiąt procent pensji, jak się nie mylę. Nie, teraz dostaje chyba już sto procent. Nie wchodźmy w szczegóły. W dużym skrócie ta pensja niestety nie pozwoliłaby nam wyżyć. Tak, w takim dużym skrócie. Więc chodzi o to, że ten obowiązek utrzymania rodziny w pewnej części też leży na moich barkach, nie? Więc muszę tak robić, abyśmy my jako rodzina, jako ten twór piękny czteroosobowy, mieli co włożyć do gara, tak sprowadzając rzeczy na ziemię, nie? Więc to jest istotna sprawa.
No i kolejna sprawa, która jest trudna w materii pieniędzy, to to, że u mnie te pieniądze przychodzą cyklicznie. Więc to nie jest tak, że ja sobie regularnie codziennie dostaję stówkę, dwie, trzy, pięć wypłaty. To tak nie działa, tylko mam tak zwane bardzo często okna sprzedaży. Bardzo często, czyli tak średnio sześć razy do roku. W takim oknie sprzedaży tych pieniędzy jest zdecydowanie więcej niż normalnie. I teraz z tymi pieniędzmi w jakiś mądry sposób trzeba zarządzić. Czyli część z nich trzeba odłożyć na pensję dla pracowników, część z nich trzeba odłożyć na koszty, część z nich trzeba odłożyć na podatki. I to nie jest tak, że ja co miesiąc mam tyle pieniędzy, że ja nie mam co z nimi robić, broń Boże, w zasadzie to nie ma takiego miesiąca, <laughs> w którym mam tyle pieniędzy, że nie wiem, co z nimi robić. Natomiast muszę tak nimi gospodarować, aby na żadne z tych przestrzeni nie brakło, nie? No i dodatkowo też odkładam część tych pieniędzy na jakieś tam moje prywatne projekty, no bo na koniec dnia ta firma to jest coś, co pozwala mi się utrzymać najnormalniej w świecie. To jest tak jak część z nas ma etat, tak ja mam firmę, z której czerpię pieniądze do życia, nie? Oprócz tego, że realizuję większą misję. To odstawmy na bok. Jesteśmy przy temacie pieniędzy. Teraz fun, czyli radość z tego wszystkiego, co robię. Kolejna sprawa. Czyli zakładałem, że będzie super, nie? Fajnie będę szkolił ludzi, będzie bomba, nie? No i tak myślałem, że to będzie fajne, takie naprawdę fajne. I to jest fajne, tylko że to nie jest wszystko, co ja robię w firmie, niestety, a w zasadzie jest to pewna mała część. <laughs> Śmiesznie to brzmi. Znowu polecam jeszcze raz książkę Mit przedsiębiorczości, tam jest świetnie wszystko wyjaśnione, o co chodzi z tym, z tą częścią, nie? Czyli mamy takie, taką rutynę jak środowe live'y. Tam na tych środowych live'ach zbiera się sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt osób, zależy od live'a, rekordem było dziewięćset. Rozmawiamy sobie o Excelu na fanpage'u, czasami jest to na zewnętrznej platformie i to mi naprawdę daje kupę radości. Mega dużo radości, dostaję pozytywny feedback, mogę z wami porozmawiać na żywo, pomagać rozwiązywać wam wasze Excelowe problemy, przekazać wam cząstkę naprawdę fajnej Excelowej wiedzy. To sprawia mi naprawdę świetny, świetny fun. Potem takie godzinę, półtorej po live'ie mam taki, taki wysoki poziom endorfin, że normalnie latam. Więc to jest, to jest fajny czas. Końcówka okien sprzedażowych, kiedy już jest koniec, nie? Kiedy ja już nie odpisuję na te wiadomości, w sensie nie ma ich już aż tyle. Wszystko się zamyka i mogę taki złapać głęboki oddech. To też jest wspaniały czas. To kiedy mam wystąpienia publiczne, stoję i gadam tam, no nie wiem, do dwustu pięćdziesięciu do trzystu osób na żywo, nie? To jest też fenomenalne uczucie. Ja w ogóle lubię jak, lubię być w centrum, tak mam fabrycznie. To jest też coś, co mega mnie, kolokwialnie mówiąc, jara. No i rozwiązywanie problemów Excelowych, czyli jeżeli wyrzucacie mi zagwozdkę, na przykład na grupie, no i ja sobie tam szperam i zastanawiam się, jak sobie z nią poradzić. To też jest coś, co, co daje mi fun. Coraz mniej jest takich problemów, które, nad którymi muszę trochę głębiej poszukać i się zastanawiać, no bo liczba problemów w Excelu jest skończona. Ja coraz więcej ich poznaję, rozwiązując kolejne. W związku z tym jest coraz mniej takich sytuacji, kiedy dla mnie problem jest naprawdę dużym wyzwaniem. Nie chwalę się, broń Boże, tylko chodzi o to, że coraz mniej jest tej radości właśnie z rozwiązywania problemów, bo coraz mniej jest takich bardzo trudnych, nie?
I to jest takie dwadzieścia procent, to co, o czym przed chwilą Ci wspomniałem, a osiemdziesiąt procent czasu to jest taka zwykła praca, nie? Takie coś, co się robi i w sumie nie ma w tym jakiegoś zarąbistego fanu, nie, że się tego nie lubi, chociaż część, część czynności pewnie tak, ale rozrobić to trzeba. Co to jest? Dbanie o social media, czyli tam planowanie postów i tak dalej. To robi teraz też w dużej części moja asystentka, natomiast część została. Na przykład Instagram, no to jest coś, co ja muszę robić. No tam jest moja twarz na Insta Stories, ja muszę to nagrać, ta asystentka mi tego nie nagra. Opieka nad stroną, czyli zmienianie tam, startowanie sprzedaży, kończenie sprzedaży, dodanie postów na bloga. Formatowaniem zajmuje się na przykład już moja asystentka. Natomiast sama opieka nad stroną to jest coś, co ja muszę zrobić. Opieka nad klientami, czyli wszystkie rozmowy, dodawanie dostępów, załatwianie płatności, fakturowanie to też jest coś, co leży po mojej stronie. Nie chcę oddawać tego kontaktu z klientem, bo to jest naprawdę dla mnie kluczowe w tym wszystkim. W sensie, no inaczej jakby, może tak, część osób po prostu chce ze mną rozmawiać i druga sprawa, że często pytam, pytany jestem o sprawy Excelowe, a jednak ta kompetencja Excelowa leży po mojej stronie, więc nie chcę jej oddawać gdzieś tam na bok. Akcje marketingowe to jest też coś, co ja organizuję. Planuję te akcje, ustalam procesy, przełączam te wszystkie reklamy, robię te reklamy, ustawiam W W W, robię wszystkie posty w socialach, prowadzę webinary, tworzę pliki regularnie. Te webinary też muszę przygotowywać, te środowe, które dają mi tyle radości, no to samo przygotowanie już nie jest takie emocjonujące jak sam live. No i kwestie związane z delegowaniem to jest też coś, co ja muszę zrobić, czyli muszę wymyślić procesy, które muszę przekazać, które potem muszę sprawdzić. To jest taka normalna robota, nic takiego jakiegoś bardzo porywającego, ale nic też takiego jakiegoś bardzo nudnego, nie? Taki no, normalna praca, trzeba pewne zadania wydelegować, sprawdzić, czy są potem dobrze zrobione. No i szkolenie stacjonarne i tu zależy, samo przygotowanie do szkolenia jest takie, powiedzmy sobie, a szkolenie stacjonarne jest fajne, znowu zależy od grupy. Część szkoleń jest naprawdę fenomenalnych, że ja wychodzę, jestem w skowronkach cały dzień, a część jest takie, że nie było chyba jeszcze takiego szkolenia, żebym był załamany i zły, natomiast były takie po prostu szkolenia, że wychodziłem i w sumie okej. Natomiast zdecydowana większość jest w tej grupie, że jest fajnie, nie? W tej, w tej grupie fanów, więc widać, że ten fan trochę gdzie indziej jest niż myślałem, że będzie w momencie, kiedy odchodziłem z etatu. Wolność. To jest coś, co wielu sobie ceni ponad wszystko i wielu o niej mówi, prowadząc działalność swoją, swoją firmę. No i to jest prawda. Spodziewałem się, że będzie jej dużo więcej niż na etacie, no i jest jej dużo więcej na etacie, ale są pewne minusy tejże wolności. Taki podstawowy to dla mnie brak czasu na słuchanie podcastów w aucie. Kiedyś jeździłem do pracy tam i z powrotem, stałem w korkach, więc słuchałem podcastów, zdobywałem cały czas nową wiedzę, teraz tej przestrzeni jest trochę mniej. No nie mam kiedy tego robić, nie? Raczej jak już usypiam syna, ale jak już usypiam syna, kiedyś słuchałem, teraz syn jest już taki bardziej fajny, nie? W sensie już tak bardziej kuma, co się do niego mówi, no to ja tam sobie wolę z nim przed snem poprzytulać i coś porozmawiać, niż słuchać podcastów. No, syn wygrywa z podcastami, normalna sprawa. I tak nie bardzo jest kiedy to robić, nie? Szukam tam jakiejś przestrzeni, teraz zaczyna się lato, w momencie kiedy to nagrywam, no to być może w ogrodzie nadrobię.
Trudne decyzje, które muszę podjąć, czyli z jednej strony wolność, ale z drugiej strony to są decyzje, które to ja muszę podjąć. Nikt za mnie tych decyzji nie podejmie. Czyli jak na etacie przychodziłem, był jakiś proces ułożony, ktoś mi tam mówił, co mam robić, ja sobie tam robiłem. Tak tutaj to ja sobie muszę wymyśleć, co zrobić, muszę to ewentualnie zdelegować, no i muszę, jak się pojawiają jakieś okazje na horyzoncie, zdecydować, czy idę w to, czy w to nie idę, nie? Więc to jest pewien minus. Możliwość podróżowania wtedy, kiedy chcę, prawie, bo czasami są sytuacje, jak na przykład wcześniej umówione szkolenia stacjonarne, że ja muszę być w konkretnym miejscu o konkretnym czasie, czy live'y środowe, gdzie ja też muszę być o konkretnym miejscu o konkretnym czasie. To jest pewne przywiązanie, natomiast bardzo fajne były dla mnie, było dla mnie uczucie, kiedy na przykład w czwartek jechałem sobie z żoną, no nie, nie w ten teraz, ale kiedyś tam, któryś z czwartków, jadę sobie z żoną w środek tygodnia, sobie jadę z żoną i z dzieckiem gdzieś tam do Warszawy, bo tam mam mieć jakieś wystąpienia, a przy okazji jedziemy sobie z żoną na weekend. Więc to było fenomenalne uczucie. Tam za godzinę zrobiłem wystąpienie i mieliśmy czas w czwartek i piątek z rodziną i jakby ja nie musiałem nikomu się tłumaczyć, pisać żadnych wniosków i powiedzieć, w środę mogłem zdecydować, że w czwartek jadę i do widzenia. I nie było problemu. Fenomenalne uczucie, naprawdę to nie da się tego oddać. Ja tam prawie łzy w oczach miałem, nie? W tym samochodzie, że to jest takie wow, nie? Wow, jak fajnie. No tak po prostu, tak po ludzku, nie? Tak. Czyli to ja ustalam zasady i to jest prawda. Ja je ustalam, tylko że to jest plus, minus jest taki, że ja je muszę ustalić. To nie jest tak, że one się same ustalą. No i ta wolność jest też ograniczona tym mierzeniem i notowaniem wszystkiego. Czyli jeżeli mam pomysł, muszę zanotować, bo zaraz zapomnę. Jak sobie czegoś nie zmierzę, to potem nie będę wiedział. Nikt tego za mnie nie zrobi. Po prostu nie ma kogoś, kto za mnie coś zrobi. Ja to muszę zrobić i tyle. Są rzeczy, które leżą tylko i wyłącznie na moich barkach. No i to ogranicza w pewien sposób tą wolność. Natomiast ja jestem na to gotowy, jestem z tym ok, lubię organizację, lubię porządkowanie, dlatego wiem, że jak sobie nie zanotuję, jak sobie nie zmierzę, życie mnie nauczyło, że to się samo nie stanie. Dlatego co mierzę? Mierzę czas, mierzę konwersję, czyli to w momencie, kiedy klient kupi, za ile kupił, czyli ile ja musiałem wydać, żeby on kupił. Wszystkie, wszystkie wydatki, zyski, prowadzę budżety, prowadzę praktycznie osobną księgowość. Księgowość prowadzi moja księgowa, ale ja prowadzę sobie swoją i sobie porównuję, żeby mieć rękę na pulsie, bo księgowa to księgowa, a dyrektor finansowy to jest totalnie inna rola. Dyrektor finansowy tam optymalizuje tematy i to jest coś, co ja robię, a księgowa dba o to, aby podatki były w odpowiedni sposób ściągnięte, więc o tym, o tym warto pamiętać. Sprawdzam sobie tam, nie wiem, koszt wejścia na stronę, jakieś tam odsłony, lajki i tak dalej, i tak dalej, więc to są statystyki, które gdzieś tam monitoruję i to trochę, tak jak mówię, tę wolność gdzieś tam ogranicza. Kwestie związane z edukacją. Na etacie ktoś za nią płacił, ale była w pewien sposób ograniczona, no bo uczyłem się tylko z tego obszaru, który jakoś tam mi był potrzebny w pracy, albo przełożeni myśleli, że był, nie? Natomiast tutaj mam pełną dowolność w materii edukacji, mogę się uczyć czego chcę.
No wiadomo, że jednak człowiek stara się uczyć czegoś, co się przydaje do tego biznesu, natomiast ja się muszę a. zmotywować, żeby to zrobić, nikt mnie do tego nie zmusza, nikt mnie nie wysyła na przymusowe szkolenie stacjonarne. B, jak to bywa w korporacjach, B, no to ja muszę zapłacić za to wszystko sam, z własnej kieszeni. Czyli z własnej, tak jak wiesz, to jest tak naprawdę ten sam budżet, co na buty, koszulkę czy jedzenie. To są te same pieniądze na działalności gospodarczej, nie? Czyli masz do wyboru kupić sobie szkolenie ze sprzedaży za tysiąc, no albo kupić sobie nowy telefon. No i co kupisz? Ja wydałem w zeszłym roku na szkolenia, no tak z sześć tysięcy, może trochę więcej, nie? Netto, tam siedem brutto, plus minus. Więc trochę pieniędzy na to wydałem, natomiast to jest koszt gdzieś tam rozwoju, tak? I potem trzeba było siedzieć i się uczyć. I teraz tak, jak się siedzi i się uczy, to się wtedy pozornie nie zarabia. Natomiast to jest ciekawe właśnie w roli przedsiębiorcy, że trzeba coś do głowy włożyć, żeby się wymieszało i z tego coś potem się ładnego urodziło. To tak to działa, tak w dużym skrócie to, to działa i, i te kursy, które, które ja zrobiłem, mocno się przyczyniły do tego, że moja firma sobie tak prężnie działa, jak sobie działa. Oczywiście to jest jedna z wytycznych, jedna z części, jedna ze składowych i tak dalej. Długo by o tym gadać, natomiast edukacja to jest coś, za co trzeba sobie zapłacić samemu. Tak po prostu po ludzku. Nikt tego za nas nie zrobi. I to jest fajna sprawa. I druga sprawa, że ta edukacja um, to jest coś, co pozwala mi się rozwijać. Ja lubię się rozwijać, o tym wspominałem w jednym z poprzednich odcinków. I na etacie ten rozwój był taki trochę bardziej ograniczony. Natomiast tutaj z racji tego, że sam sobie sterem, wędkarzem i rybą, ja wybieram, w którą stronę ten statek płynie. Dzięki temu mogę się więcej uczyć, nawet przez doświadczenie. Nie tyle koniecznie z kursów, natomiast przez samo to, że moja firma się zmienia, ja też się uczę nowych rzeczy. I to jest fajne, to mnie bardzo jara, to trzyma mnie w prowadzeniu tej firmy i powoduje, że dalej mam z tego radość. Kolejna sprawa to satysfakcja. Jaką miałem, jakie miałem założenie? No, na etacie ta satysfakcja była taka trochę rozmyta przez to, że byłem daleko od efektu finalnego. Natomiast w momencie, kiedy już odchodziłem z etatu, kiedy sobie tę moją firmę um, ustabilizowałem, kiedy zdecydowałem się zrezygnować z jednej części mojej działalności, czyli właśnie z etatu, założyłem, że będę miał wpływ na jakieś tam istnienia pojedyncze. Okazuje się, że mam wpływ na tysiące istnień. Patrząc na liczby kursantów, to, to jest już ponad trzy tysiące w momencie, gdy nagrywam ten odcinek. Natomiast dostaję codziennie, z ręką na sercu, od trzech miesięcy, co najmniej od trzech miesięcy, codziennie dostaję jedną wiadomość, że kursy są super i że coś pozytywnego się w czyimś życiu stało, nie? Co najmniej jedną. Czasami są to trzy, czasami jest to pięć, czasami jest to jedna, natomiast co najmniej jedna zawsze jest. I to jest fenomenalne, że ja czuję, że nagrywam dzisiaj kurs, ktoś to kupi, zaraz zrobi, włoży w to pracę i ja mam wpływ na to, że on przyczyniłem się chociaż w jakimś małym procencie, bo oczywiście praca leży po jego stronie, do tego, że jego życie w pewien sposób się zmieniło. Coś mu się ułatwiło, robi szybciej, łatwiej, może zaraz dostanie awans. Część osób już dostała, część osób mi pisze, że zmieniła pracę, jeden gościu zmienił dwa razy w ciągu roku, inny jeszcze nie skończył kursu, już dostał awans na kierownika. To oczywiście nie jest spowodowane tylko kursem. Nigdy to nie jest spowodowane tylko kursem.
To jest ciężka praca, doświadczenie i tak dalej, i tak dalej. Trzeba w ogóle też czasami się po prostu najzwyczajniej po ludzku zapytać o te pieniądze. Część osób się boi. Odkładamy to na bok. Chodzi o to, że ludzie piszą, że są zadowoleni i to jest fenomenalne, że ja dzisiaj robię coś, na co, co wpływa po prostu na ludzi. Że jak ja przychodzę do tej salki szkoleniowej, to ludzie są zadowoleni, widzę ten uśmiech na ich twarzach albo opatrzczeki, że fajne, fajne wiedzy, wiedzy się dowiadują. To jest to uczucie, kiedy przychodzisz do sali na wystąpienie i widzisz dwieście pięćdziesiąt ludzi, z czego pięćdziesiąt siedzi na, dwadzieścia pięć siedzi na schodach, a dwadzieścia pięć siedzi pod ścianą, bo się nie zmieścili na miejsca siedzące, bo chcą posłuchać o Excelu. To jest coś, czego na etacie nie da się zaznać moim zdaniem, nie? Przynajmniej w moich rolach się tego nie da, nie dało się tego uczucia zaznać, więc ta satysfakcja jest fenomenalna. I na samym końcu coś, czego nie zakładałem w ogóle, czyli coś, o czym w ogóle nie myślałem kiedykolwiek, że będzie jakimś problemem, albo oczekiwania versus rzeczywistość, nie miałem wobec tego żadnych oczekiwań, natomiast w rzeczywistość pokazała, że coś takiego jest jak zrozumienie. I to jest trudne, bo o tym nigdy nie myślałem. O co chodzi z tym zrozumieniem? Nikt, absolutnie nikt wokół ciebie nie zrozumie, co się dzieje w twojej głowie i co się dzieje w twojej firmie w takim stopniu, jak ty to zrozumiesz. Nie ma takiej osoby, z którą byś o tym mógł pogadać od A do Z. Przynajmniej ja i jakby mam grupę Mastermind, gdzie są przedsiębiorcy, z którymi sobie rozmawiam, jesteśmy w dość już zażyłej relacji, trochę ze sobą już jesteśmy, rozmawiamy w sensie dziewięć miesięcy, więc dobrze znamy już te swoje biznesy. Natomiast nadal to są tylko znajomi gdzieś tam z sieci, czy widzimy się oczywiście na żywo, to, to ta relacja jest głęboka, to są znajomi, ale to nie chodzi o to, że ja jakoś ujmuję tej relacji, tylko chodzi o to, że to, co jest tutaj w naszych głowach, w głowie przedsiębiorcy, nie jest w stanie wyjść tak całkowicie na zewnątrz. Jest ciężko to tak po prostu oddać. Więc to jest coś, z czym trzeba sobie radzić. Nikt nie rozumie naszej odpowiedzialności, przedsiębiorcy, nie? Nikt nie rozumie tych naszych zysków i strat, tych trudnych decyzji, które trzeba podjąć. Znowu, nie użalam się, natomiast to jest coś, co jest, leży na plecach i trzeba być tego świadomym. Presja, pewna presja leży i trzeba sobie tę presję jakoś tam, trzeba sobie tą presją jakoś zarządzać. Wszystkie problemy, których też nikt nie zrozumie, no bo ciężko. To są dylematy w stylu zwolnienia pracowników. Na przykład ja jeszcze takich dylematów nie miałem, ale rozmawiam z ludźmi, no i widać, że ciężko to przechodzą i to nie jest coś, co też można łatwo oddać drugiej osobie i wyjaśnić, co tam się dzieje w głowie takiego przedsiębiorcy, nie? No i też kwestia zrozumienia twoich wyborów, dedykowania się pewnym projektom, rezygnacji z pewnych rzeczy. Czasami to są bardzo trudne wybory, tak jak wspominałem w jednym z poprzednich odcinków o mojej żonie w ciąży. Miałem do wyboru być z nią albo rozpoczynać działalność. Wspólnie zdecydowaliśmy, że mam ciągnąć tę działalność i ona ufała, że się to uda. Natomiast to nie był dla mnie prosty wybór, nie? Dla niej też nie był prosty. Natomiast no to jest coś, co spadło na te nasze plecy i, i, i trzeba było ten ciężar ponieść. Co jakby się nie udało? Czy nie miałbym wyrzutów do sumienia do końca życia, że nie byłem z żoną w ciąży, bo cisnąłem firmę, która w sumie się nie udała i trzeba było siedzieć z żoną?
No, trudne, nie? No ale to jest decyzja. To jest decyzja, którą trzeba ją podjąć i przyjąć wszystkie konsekwencje, które ze sobą niesie, po prostu świadomie, z odpowiedzialnością. I ta odpowiedzialność to jest coś, co, co leży mocno na barkach osoby, które, osoby, której, która wybiera się w stronę bycia przedsiębiorcą. Warto o niej pamiętać. Z czegoś trzeba zrezygnować, aby zająć się czymś innym. Po prostu nie da się zrobić wszystkiego. Tak to gdzieś tam wygląda. No i podejmujesz decyzję bardzo często, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, która wpływa przynajmniej na jedno istnienie, jeżeli mówimy o pracownikach, a czasami też na więcej istnień. W przypadku na przykład mojej działalności pomagam tym osobom w, w dużej liczbie. No i pytanie, czy te decyzje, które podejmuję, są właściwe, czy są niewłaściwe, no rynek to weryfikuje. Kto, ktoś może, ktoś, kto ma, wielka moc wiąże się z wielką odpowiedzialnością, to chyba Yoda powiedział, nie? Więc jak już mamy taką dość rozpoznawalną osobę z dość dużą liczbą klientów, warto, ja nie o wszystkim mogę mówić na przykład, albo nie o wszystkim bym chciał mówić, albo muszę być ostrożny to, o tym, o czym mówię, żeby nikogo nie urazić, no bo ogląda to tam pięćset, tysiąc, pięć tysięcy osób, nie? Chodzi o to, że to, co ja mówię, to jak ja patrzę na świat, pokazuję, natomiast czasami boję się, że osoby, które to oglądają, zbyt bar- za bardzo biorą sobie to do siebie, nie? Ja nie chcę, żeby myśleli, że świat tak wygląda, jak ja mówię, że wygląda. Tak wygląda mój świat, nie? Natomiast każdy ten świat ma inny. No i to jest ta odpowiedzialność, która też leży na moich plecach. Dlatego ja tak bardzo jestem daleki od udzielania jakichkolwiek rad. Staram się pokazywać, jak to wygląda, pokazywać, co robiłem, no i jakoś nie mówić, co ty konkretnie jeden masz zrobić, nie? Raczej traktuj to jak szwedzki stół. Wybierz to, co ci się podoba, zabierz coś dla siebie, a jeżeli nic ci się tu nie podoba, to po prostu idź gdzieś dalej, nie? <laughs> No straszne, ale tak to wygląda. Ja nie chcę tutaj um, nikomu narzucać swojego zdania. Tymczasem e, to już koniec tego odcinka. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, to był Excellent Work Podcast. Jeżeli czujesz wartość w tym, co dla Ciebie przekazałem, wyślij ten odcinek jednej osobie i będę Ci też bardzo wdzięczny, jeżeli odezwiesz się do mnie na michal małpa xwork kropka p l albo podrzucisz mi jakiś pomysł na kolejny odcinek, albo napiszesz dosłownie jedno zdanie, co sądzisz o tym odcinku, to tak w materii satysfakcji. Bardzo dziękuję Ci za ten czas, no i widzimy się w kolejnym odcinku Excellent Work Podcast. Widzimy lub słyszymy. Trzymaj się, hej!